Oczywiście, że inne technologie poza technologią e, tradycyjną, murowaną e, budują domy na lata. W większości przypadków e, projektowanie w tych alternatywnych technologiach mm, odbywa się na minimum sto lat użytkowania takiego domu, więc absolutnie nie należy się bać nowych technologii. Wręcz przeciwnie, mm, większość z tych technologii alternatywnych daje zdecydowanie dłuższe okresy gwarancyjne niż domy, które budowane są w technologii tradycyjnej. W przypadku chociażby prefabrykacji drewnianej producenci em, dają gwarancję na trzydzieści lat e, użytkowania e, konstrukcji. W przypadku technologii tradycyjnej nie spotkałem się, aby gwarancja była dłuższa niż, e, niż na dziesięć lat. E, podsumowując, e, absolutnie tak, domy budowane w technologiach alternatywnych, nowoczesnych, zdecydowanie budowane są na użytkowanie w długiej perspektywie czasowej. E, takim wiodącym chyba mm, produktem jest prefabrykacja betonu, która w ostatnim czasie jest coraz bardziej popularna. Oczywiście w fazie projektowania te domy projektowane są na sto lat użytkowania, natomiast no, będą na pewno funkcjonowały dużo więcej niż, niż sto lat.